To powiedziałem wam, abyście we mnie pokój mieli. Na świecie ucisk mieć będziecie, ale ufajcie. Ja zwyciężyłem świat. Ewangelia Jana, szesnasty rozdział, trzydziesty trzeci werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus słucha. Umiłowany Jezu, pomóż mi odpocząć w Twojej obecności i ufać, że nic nie oddzieli mnie od Twojej miłości. Ta obietnica zapewnia mnie, że najgorsza rzecz w życiu, że Ty możesz przestać mnie kochać, nie jest ani odrobinę możliwa. Jestem wdzięczna, że nie muszę spełniać jakichś wygórowanych warunków, żeby zasłużyć na Twoją miłość lub ją zatrzymać. Zamiast tego mogę otrzymać tę miłość jako czysty dar, który wypływa z Twojej własnej doskonałej sprawiedliwości. To znaczy, że mój kontakt z Tobą jest zabezpieczony na całą wieczność. Ponieważ utrata Twojej miłości jest niemożliwa, mogę odpocząć i żyć w większej obfitości. Gdy sprawy idą po mojej myśli, chcę cieszyć się tymi dobrymi chwilami swobodnie, nie martwiąc się tym, co mnie czeka w przyszłości. Gdy mierzę się z trudnymi sprawami, wiem, że mogę liczyć na to, że Ty wzmocnisz mnie swoją miłością. Żyję na świecie, w którym nie można uciec od problemów, ale uczę się, że w Tobie mogę mieć pokój. Uczysz mnie, żebym miała odwagę pośród trudności i znajdowała nadzieję w Twoich potężnych słowach zapewnienia. Ja zwyciężyłem świat. W Twoje zwycięskie imię. Amen.